Cześć, jestem Patryk, witam Was na kolejnym rozpakowaniu produktu. A mianowicie mamy dzisiaj zasilacz od firmy X F X siedemset pięćdziesiąt watów modularny. Co oferuje nam zasilacz? Oczywiście japońskie kondensatory, wsparcie dla Radeon Crossfire, Nvidia S L I i osiemdziesiąt plus certyfikat brąz. Natomiast z tyłu mamy pięcioletnią gwarancję, ukazane wnętrze oraz budowa naszego zasilacza. Przejdziemy teraz do środka. A w środku, jak zwykle, instrukcja obsługi. Pudełeczko, zobaczymy, co znajduje się w środku. Yy, mamy tutaj kable oczywiście, wszystkie sobie omówimy teraz. A więc ośmiopinowy na sekcji zasilania do płyty, Molex, kabel SATA, dwa razy znowu SATA, raz sześciopinowy kabel, raz ośmio i wtyczka floppy. Dobrze, a więc przyjrzyjmy się teraz jednostce. Mamy tutaj opisany model Pro siedemset pięćdziesiąt watów. Z tyłu możemy zobaczyć sobie tabliczkę. Możecie sobie teraz zatrzymać film, przeczytać. OK. Na górze, na grillu możemy zobaczyć logo planetoidy oraz wentylator. A ten bok prezentuje się tak samo. Wymiary zasilacza to piętnaście centymetrów na osiem centymetrów. Wentylator jest sto czterdzieści milimetrów. Kable podłączamy, kable sobie podłączamy, tak jak już wspominałem, modularnie, ale oczywiście mamy też podłączone kable standardowo, czyli wtyczkę dwadzieścia cztery pin oraz do podłączenia kart graficznych. Nie zabrakło także śrubek do przykręcenia zasilacza oraz kabla zasilającego.